Hej widzowie, to jest ciąg dalszy, bo niestety muszę wstawiać na dwa razy, bo kamera jest dziadowska i nagrywa tylko po 18 minut, więc będziemy wstawiać codziennie po dwa odcinki. Będziecie mieć łącznie 40 minut. Piszcie, czy taka opcja wam pasuje. A teraz Weronika dokończy SMS-a. Przeczytaj go od nowa.
Witam Pani Weroniko. Przed chwilą obejrzałam odcinek ostatni, jak ten obrzydliwy dziad fasolkę wpierdalał. Ja bym pomyślała o pożegnaniu tego nieroba z mieszkania. Podziwiam Panią, jak z takim typem wytrzymać, drze mordę tego rudego pyska na ulicy, tylko jęczy, stęka, narzeka. Podziwiam Panią naprawdę, dobrze by było, jakby chłopaki dawali Pani kasę, aby to Pani gospodarowała gotówką. Trzymam kciuki za Panią i Łukasza i przepraszam za wulgaryzmy, ale tak działa na mnie ten skurwysyn. Może i drugi SMS, może poczyta mu Pani o nim komentarze, może to coś go ruszy.
Dziękujemy za SMS-a od kogoś tam. A ja widzowie dałem nieraz Weronice pieniądze, ale to jest tak, że jak ja jej dam, to ona i tak je da Grześkowi. To nie? Nie? To od dzisiaj widzowie dajemy pieniądze Weronice.
Pokażę, coś ci pokażę.
A Grzesiu nie dostaniesz złamanego grosza. Alkoholik. I dziad. <laughs> Jak w SMS-ie. Dziad.
To jest cały czas to, co mi daje sobota.
Patrzcie widzowie, dostała ode mnie 10 zł w sobotę i do tej pory ma. Tylko nie mów mu. A czytałaś mu tego SMS-a?
Co? Nie, wczoraj był za bardzo pijany.
Grzesiu! Bo tutaj dostałeś SMS-a, chodź przeczyta ci. Chodź tu Weronika, przeczytasz mu tu, bo on jest na drabinie. Bo to od jakiegoś widza do ciebie.
Co?
No SMS od widza do ciebie, zaraz ci przeczyta.
Witam Pani Weroniko. Przed chwilą obejrzałam odcinek ostatni, jak ten obrzydliwy dziad fasolkę wpierdalał. Ja bym pomyślała o pożegnaniu tego nieroba z mieszkania. Podziwiam Panią, jak z takim typem wytrzymać. Drze mordę tego rudego pyska na ulicy. Tylko jęczy, stęka, narzeka. Podziwiam Panią naprawdę. Dobrze by było, jakby chłopaki dawali Pani kasę, aby to Pani gospodarowała gotówką. Trzymam kciuki za Panią i Łukasza i przepraszam za wulgaryzmy, ale tak działa na mnie ten skurwysyn. Może poczyta mu Pani o nim komentarze.
Ten skurwysyn.
Może to coś go ruszy. Ruszyło cię?
A, jak nie wiem co.
No, a z drabiny spadł.
No.
Wpierdalał tą fasolkę i...
A co mam jeść?
Jak się odpowiesz do tego komentarza?
Miałem na fasolkę, to jadłem fasolkę, nie?
No. Jadłeś czy wpierdalałeś?
Jadłem. O kurwa.
Wiesz, czego ja nie lubię w budowlance?
Czego? Czyszczenia.
Szlifować z sufitu.
Czyszczenia.
No.
Ja to tak samo.
Jeszcze kurwa, jeszcze tam ściany to jeszcze jakoś przeżyję, ale sufit.
Ale ściany to jeszcze pół biedy, bo jedziesz i wiesz. A gorsze.
No. Dlatego teraz się już kupuje maszyny do tego.
Co? No.
Dlatego teraz się kupuje maszyny, które wciągają ten pył i ci do oczu nie leci.
No właśnie. O kurwa.
Nie masz, Weronika, jeszcze jakichś przyjemnych SMS-ów do niego?
Nie, wczoraj tylko to
Widzowie, piszcie SMS-y do Weroniki na temat Grześka, to się pośmiejemy. Stary, rudy dziad i chuj. <laughs>
Pysk.
Co, cukru nie masz?
Mam, tylko nie dosypałam, wiesz? Mam.
Może ja ci poczytam też komentarze z ostatniego filmiku, co? Bo widzowie domagają się.
Czytaj.
Która będzie czytała?
Ja dla uspokojenia nerwów sobie zapalę.
<laughs> Przeczytam ci...
Nie wiesz, jak potoczą się losy twoich inwestycji, ale zobacz, jak otrzymać darmową akcję.
Bo wstawiłem zdjęcie tych pieczonek, co mi wysłałeś.
No.
I to przeczytam ci pod tym.
Wszystkie po kolei.
No.
<clears throat> Było wstawione zdjęcie jak tych pieczonek i Robert dał opis.
No.
Właśnie dostałem wiadomość od Weroniki ze zdjęciami jej kulinarnych wyczynów. Kto by chciał z nią zjeść jej kolację.
I znak zapytania.
I ja przeczytam, co pisali.
No czytaj, czytaj.
Super, super Wercia zachęci do gotowania, ja tego jeść nie będę, a ty po swojej robocie się nie brzydzisz, więc smacznego życzę.
Dziękuję.
Ważne, że zrobiła, a nie tylko siedzi jak Grzesiek i narzeka. Jak zrobiła, to zrobiła, liczą się chęci. Wygląda smacznie, pozdrawiam was cieplutko.
Dziękujemy.
Wygląda ok, Werka się postarała, chociaż ona ma chęci i coś robi. Jem pieczonki robione w domu, ale najlepsze są te robione w garnku żeliwnym na dworze.
Na ognisko.
Pycha, a co do kolacji u Weroniki, to niekoniecznie za czysto, to ona tego nie robi.
To i tak są lepsze warunki niż tam. Zacznijmy od tego.
Brawo, wspaniały posiłek Boże, jadłem aż uszy by się trzęsły. Garnek brudny, warzywa nieumyte, no i oczywiście nieumyte ręce przed przystąpieniem do gotowania. A Grzesiek po sikaniu też nie umył rąk i wziął się za obieranie i krojenie ziemniaków. Brak higieny.
A to wtedy co ten, co mówiłaś, no. Że był w ubikacji.
Gdybym była w Polsce, to z chęcią bym wpadła do Werki i z nią szczerze tak od serca porozmawiała. A na pieczonkę bym wzięła przepis, bo nie wiem, co to jest za danie. Wiem, że nie jest to higienicznie zrobione, ale już coś się dzieje. Może coś jeszcze będzie z Werki. Pozdrawiam serdecznie.
Dzięki.
Podstawa: garnek brudny, warzywa niemyte i oczywiście popiół z papierosa. Ląduje do garnka, super, pozdrawiam wszystkich.
A to ja od Grześka, bo Grzesiek kroił i ten, i palił.
No.
Dajcie przepis, bo nigdy czegoś takiego nie jadłam. I ogólne smacznego. Ja bym chciała wylądować w szpitalu z zatruciem pokarmowym, bo jak wiadomo, żołądki normalnie nie są przyzwyczajone do brudnej żywności, to bym wpadła. Ale nie chcę, na zdrowie niech im będzie.
I tak nie jest tak źle, Weroniko, masz dużo pozytywnych.
Tak, jest dużo pozytywnych tych. Ale może na filmik wejdziemy.
Teraz poczytamy komentarze z ostatniego filmiku.
Popsułam.
Widzowie, proszę mnie zawsze, żebym... Nie tak, no wejdź w stronkę, co ty robisz?
Jest tak?
Jaki jest ostatni?
Przygotowanie spaghetti.
No to tego nie, tego wcześniej, bo to.
Okej. Spalona fasolka. O, akurat z tego <laughs> odcinka.
No, no. Co on sobie pilnował, fasolki.
Okej. Grzesiek mówi, że już oni dadzą sobie radę. Dał do zrozumienia, żebyście zostawili ich w spokoju, mają chatę, zapomogę. Żyć nie umierać, panowie jesteście dla nich teraz jak kula u nogi.
Zapomogi nie mamy żadnej. Bo tylko jeden miesiąc był.
Jesteśmy? Jak kula u nogi?
Nie, w żadnym wypadku.
Oni czują się bezkarni, bo chłopaki nic nie powiedzą. Czekajcie, niech się zrobi cieplej. To uciekną, a panowie rachunki będą płacić.
Niekoniecznie. Co by nie przyszło z tego.
Uciekną to uciekną, to będą na drugą zimę w pustostanie spać.
No.
<laughs> A jest zaspawany. Chyba że znajdziecie nowy.
Grzesiek wiecznie pijany i w tych samych ściuchach śpi i chodzi. Grzesiek dzień w dzień pijany.
To prawda? To akurat prawda.
Mało co się przebiło.
Grzesiek cały czas mruczy od kilku dni. Od kilku dni, ha, ha, ha i do wszystkiego jego słowa.
Nawet teraz masz.
Jemu trzeba dać ultimatum, może wtedy zacznie myśleć, co może się stać.
Ja was podziwiam za anielską cierpliwość. Werka by się ogarnęła, jakby była sama bez Grześka, poszłaby do pracy i wyszłaby z nałogu.
Dokładnie. Jak na razie to nie lubię.
Ohydny ten Grzesiek, masakra, brudas leń, pozdrawiam ekipę.
Pozdrawiamy również.
Dla Grzecha to już nie ma ratunku, stacza się ku przepaści. Nie, bo nie ma, bo on nie chce zmienić. Robotę wykonał, taśmę zwinął, przełożył i już się narobił. O tym remoncie to już nie ma co mówić do niego. Gdyby chciał, to bez mówienia zrobiłby to dawno. Weronika niech ogarnie ten syf, żeby choć w tym pokoju wielofunkcyjnym jakoś wyglądało. I jak najmniej w czapce chodzić, co by włosy mogły szybciej się rozbudować. A z grzechem pod most, niech zobaczy, co może stracić, czyli dach nad głową. Zresztą on ciągle najebany. W tym barłogu gnije bez mycia i wiecznie w tych brudnych, oszczanych pludrach. Pozdrawiam. Nie wiem.
Dziękujemy widzowie.
Dziękujemy.
Trochę komentarzy poczytaliśmy. Więcej hejtów na Grześka oczywiście, że brudas. Czytaliśmy, Grzesiu, komentarze.
To?
Czytaliśmy komentarze.
A?
No.
O kurwa.
Pytasz się Weroniki, co pisali.
No, nie ma tak źle. Niech chyba takie małe promyczki będą i będzie okej. Dobrze będzie.
Mówią, że ciągle mruczysz.
Nie ma tak źle. <laughs>
Ładna pogoda na dworze.
To?
Mówię, ładna pogoda, tylko zimna.
Zimno jest właśnie, to jest to. O! Kurwa, ten palec mnie wkurwia, wiesz? Przeszkadza mi trochę.
Dobra, nie będę go zagadywał, bo zaraz powie, że idzie zapalić.
Mhm. Dokładnie.
Co to za kapsułki bierzesz?
Kolorowe cukiereczki. Dobra.
Spróbuję znaleźć te drugie, co smakują gównem, żygami, takie ten. To będziemy...
No ciekawe jestem, jak by smakowały.
No ja ich jeszcze nie jadłem, ale są takie.
Tak?
Wczoraj je kupowałem na stacji, to właśnie baba mówiła, że też mają te drugie, ale nie było.
Mhm.
Może jutro kupię. Normalnie wszystkim, skarpetami smakują wszystkim. Takie wiesz.
Za dobre by to by nie były.
No chyba nie.
Mhm.
No fajnie, bo tu dużo światła wpada.
No bo to można południe, nie?
W tym. W lato będzie fajnie, bo słońce od samego rana będzie waliło, to będzie gorąco.
Od rana do popołudnia.
Z kim?
Z nim?
Z Stasiem?
No?
No.
Nie boisz się?
Czemu on się boi? Zostawcie mnie stąd.
Zawsze możesz poznać, ja go nie znasz.
Co, Weronika, powiesz?
Tamten. Nie wiem, przecież jak przyjeżdża do nas, nie?
Zastanawiam się.
Co jutro byś chciała gotować, to ci kupię.
Nie wiem, czy co on robi.
Garnek masz, wszystko jest to.
Nie wiem, o czymś myśleć.
Może jakąś kolację zrobimy, bo obiad to jedziecie tam.
No, mogę to tam jeździmy, nie?
A kolację może jakąś... Co można było zrobić na kolację?
Może ryż z kurakiem słodko-kwaśnym.
Kolację?
No, na ciepło.
To jutro, widzowie, robimy ryż z kurczakiem na słodko-kwaśno.
Słodko-kwaśny.
Czyli co mam kupić?
Ryż, pierś z kuraka i sos.
Słodko-kwaśny. Taki jak do spaghetti.
Mhm. No.
Słyszycie, widzowie, jak szlifuje? Może to gąbkę zmień.
Nie, to jest ostrzejsza.
Tak?
No, bo kurwa, tylko później się pierdyknie to. Tu gdzie niegdzie nie potrzeba, tylko te małe dziurki jedynie tylko tak szpachelką i to wszystko.
No już nie mam pracowała na też szpalą.
No.
Zimno to tylko 5 minut do domu idę.
Skarpetki od Weroniki pożyczyłeś?
Nie, ja mam swoje.
Tak?
No. Na zmianę.
Kurwa, normalnie tej woda jest na ścianie. Cześć, to jest miękkie, ty.
Tu jest taka wilgoć, tak nie, dlatego dałem to dłużej, żeby to schło.
Normalnie jeszcze miękkie.
No.
No, masakra.
Ja w tym wiaderku git zostawiałem. Jeszcze do rana był dobry.
Mam nadzieję, że jak to okno wymienimy, to trochę cieplej będzie, ale
No będzie.
to i tak ciągnie z klatki.
No, ale będzie ciepło. Witam. Dobra. Jeszcze kurka. Patrz, to jeszcze mokre. Nie, dobra. O. Ja cię kręcę.
Maszynę byś chciał, co?
Maszyna to już szybciej, no bo zyg, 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 zyg i...
Byś se stanął na dole i...
No. A tak to wiesz. Muszę tak sobie ustawić, żeby na łeb nie rzucił.
Włączymy ten grzejnik może na chwilę, co?
No ale tu musiałbyś tam. To tam jeden tu, jeden tam?
Co?
Jeden tam, jeden tu?
No, kurwa, w tej kuchni to tak zimno, że aż się ten...
No ja wiem.
Aż się gładź miękka zrobiła z powrotem.
Ale jak wygrzejecie całą noc, to szybko to kurwa ciepło ucieka stąd. Chyba z tej kuchni tak.
No.
Z takim grzejnikiem całą noc jak ten, to powinna być sauna.
No to ja wiem.
A z tych okien tak nie wieje już przecież. Nie czuć nic.
Jedno.
No, tu nie czuć, z tej kuchni tak. Może kładźcie sobie na noc ten. Koc jakiś pod drzwi.
No nie mam żadnego kocyna, bo to nie będę masz tu.
Dobra, ja postaram się jutro pojechać po te okno. Ja będę miał chwilę. Może wtedy się coś zmieni w tej kuchni. Bo teraz tak naprawdę z tym pęknięciem to jakby nie było tego. Właśnie mi przyszedł nowy komentarz.
Ja pierdolę, no gdzie dupy wchodzą.
Przyszedł mi nowy komentarz pod filmikiem. Grześ myślał, że Weronika mu kupiła piwko, a tu nie ma. <laughs> Grześkowi tryb marudzenia się włączył, a Werka widać, że pozytywna energią.
A, ona energia.
No Grzesiu, 90% jest na Werkę.
Ona energia.
Pierwszy raz słyszę o potrawie pieczonki. Super, muszę znaleźć przepis. Grzesiek podnosi mi ciśnienie, pozdrawiam.
Pieczonki albo duszonki, zwał jak zwał. Albo to włączę.
No.
Cholera.
O kurwa. O, o.
Też włączę powoli.
Widać, że Weronika raczkuje w kuchni, ale miejmy nadzieję, że będą postępy.
Będą.
To nie umiesz włączyć?
No nie chcę mi wejść.
A tam? Boisz się?
No.
Grzesiek się bał ostatnio.
Kurwa, mamy dać. Te. Ale to się będzie tak. Trzeba dać te jednak, chyba będzie. Te płyty chodzą całe, wiesz? Ale nie będę dawał siatki, tak pomaluję delikatnie.
Jesteś całe białe. Śnieg sypał?
No. No. Ale jeszcze będzie. No.
Patrzcie, widzowie, jacy bogaci. Normalnie.
Full wypas.
Nawet mnie na takie nie stać. Co się śmiejesz?
Nie śmieję się. Nauk to jest nauk.
Dobra widzowie, kończymy. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Kto nie dał, niech da. To jest tylko naciśnięcie jednego przycisku. Tak, Wercia?
Oczywiście. Suba.